Którą wykonał Baldassare Fontana, włoski twórca, który działał w Krakowie, a więc w wielu miejscach spotkamy się z nim jeszcze, jeszcze nie raz i będziemy go raz odwiedzać. Co jeszcze, jeśli chodzi o zamknięcie kościoła, o chór muzyczny, widzimy na dwóch kamiennych toskańskich kolumnach na parapecie właśnie figury świętych Augustyna i Stanisława. To jest ciekawe, bo bardzo podobne są. Tylko że trzeba dobrze się przyjrzeć. Zobaczymy, patrząc od mojej strony po lewej, widzimy świętego Augustyna, bo w dolnej części jest dziecko. To jest właśnie ten chłopiec, którego też widzimy w obrazie w kościele świętej Katarzyny, który to dziecko przelewa, przelewa muszlą wodę z oceanu do kałuży. Oczywiście jest to niemożliwe, żeby niewykonalne. No więc to był obraz tego, co twierdził święty Augustyn, że niemożliwe jest poznanie tajemnicy Trójcy Świętej naszym rozumem. I właśnie dlatego ten atrybut to dziecko. Zresztą jak patrzymy na wejście do szkoły augustianek, która znajduje się właśnie tam wprost kościoła świętej Katarzyny, tam też jest posąg świętego Augustyna i też właśnie to dziecko jest u stóp. A po prawej stronie święty Stanisław, bo tam z kolei Piotrowi, ten Piotr, który świadczył, wskrzeszony, o prawdziwości słów biskupa Stanisława o zapłacie, o zapłaceniu za zakup ziemi. Właśnie to znamy tę historię, stąd atrybutem biskupa Stanisława jest ten Piotrowin. A więc te figury są tutaj w środku anioł. Po prawej stronie tam jest jedyny klasycystyczny ołtarz świętego Erazma, albo Elma inaczej. Prawda? Słyszymy, znamy te określenia, ognie świętego Elma. Żeglarze, wędrując po morzach, oceanach, zwykle właśnie kierowali się i modlili się do, do niego. Ale tutaj jest tak łagodnie pokazany ten święty Erazm, żart dzieliwie, ale w dawnych czasach, nawet w szesnastym wieku dosyć modne. W Europie my najbardziej znamy może tego Erazma z Rotterdamu. Faktem jest, że Erazm był o tyle modny, że to był taki jeden z najbardziej tragicznych męczenników i często go w drastyczny sposób pokazywano z tymi, tym rozprutym brzuchem i z wnętrznościami nawiniętymi na koło, no albo te wnętrzności później zamieniano na, na po prostu sznur. Więc to już była łagodniejsza forma, tu zupełnie w innej jeszcze oglądamy wizję świętego Erazma. I na końcu, po lewej stronie kościoła, tam z kolei za wejściem do Niedorocianą jest schowany ołtarz świętej Doroty. A więc znów kolejna męczennica i u dołu jest maleńkie dziecko, aniołek, który niesie w koszu różę. Bo wiemy, że jak była dręczona, była męczona za czasów Dioklecjana, Wówczas ten główny, główny jej dręczyciel twierdził, że to jest niemożliwe, co ona mówi, że on uwierzy wtedy, jak, jak dostanie róże z tego rajskiego ogrodu, z tego nieba. I nagle właśnie ten aniołek z różami się pokazał. Stąd właśnie ten wizerunek świętej Doroty. No więc tu był kult u Marków, generalnie u kanoników od Pokuty był kult męczenników. Kult tego pierwotnego kościoła, odwoływanie się do niego, a czy oni faktycznie wtedy powstali, czy dopiero ten wiek dwunasty, nie ma dokumentów. Pierwszy dokument pisemny, który przetrwał, to jest z tysiąc dwieście dopiero pięćdziesiątego szóstego roku, czyli zobaczmy, na rok przed powstaniem tutaj, przed ściągnięciem tutaj właśnie kanoników regularnych przez Bolesława Piątego Wstydliwego. To tak największy skrót, jaki można zrobić wprowadzenie do tej świątyni, co oglądamy, co widzimy. No, trzeba jeszcze tylko to zakończyć, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku zaistniały nowe czasy dla tego kościoła, ponieważ jak przyszli Austriacy w dziewiętnastym wieku, w tysiąc osiemset ósmym roku zlikwidowali zakon, sprowadzili tutaj tych księży chorych, tych, którzy czasami byli właśnie przy kościele Świętego Krzyża, tam jeszcze, jeszcze wtedy, prawda, od tych głuchaków wzięli ich i tutaj tych księży zakwaterowali. I zlikwidowany zakon, zlikwidowane miejsce zakonne po prostu było już przeznaczone dla księży świeckich. I tak było przez całe te lata aż do dziś, z tym, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku właśnie opiekę objął Instytut Liturgiczny. Decyzja ówczesnego arcybiskupa metropolity krakowskiego, kardynała Karola Wojtyły, spowodowała, że właśnie Instytut Liturgiczny na bazie Soboru Watykańskiego drugiego tutaj jakby praktykował powstanie ołtarza soborowego i tych szczegółów liturgii w języku polskim. To właśnie to są te początki. Ten kościół służył jako trochę taki królik doświadczalny, przepraszam za wyrażenie. Natomiast tutaj tym kapłanem, który do naszych czasów wsławił się tą swoją działalnością, był Wacław Świeżawski, późniejszy biskup sandomierski, dziś już emerytowany. I tu między innymi też zaczęto prowadzić przygotowanie dorosłych do sakramentów, tych, którzy byli nieochrzczeni, nie bierzmowani. A więc ten neokatechumenat. Zresztą ksiądz Świeżawski powołał do istnienia też jadwiżanki. Mogą Państwo tutaj albo w okolicy, czy Sławkowską przechodząc, często zobaczyć zazwyczaj Młode kobiety, które są ubrane właśnie w taki szary habit z białymi fragmentami, a więc to są te Jadwiżanki, a więc od świętej Jadwigi Królowej właśnie to wezwanie, które właśnie pomagają w tym przygotowaniu tych osób dorosłych do przyjęcia sakramentów świętych. No, trzeba powiedzieć, że na pięćsetlecie śmierci Michała Giedroycia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zarówno były opiekun tej świątyni, wtedy biskup Wacław Świerzacki, jak i duża część duchowieństwa, nawet na czele z kardynałem ówczesnym Józefem Gleppem, no, uczestniczyła tak w uroczystościach związanych właśnie z tym najsłynniejszym zakonnikiem tego miejsca, z Michałem Giedroyciem. A więc y, trzeba powiedzieć, że oczywiście też i w kościele mariackim były te uroczystości, jako w kościele parafialnym, na którego terenie znajduje się kościół świętego Marka. I y, dzisiaj te wszystkie modlitwy i y, przynoszone tutaj prośby, spełnione y, te prośby często właśnie tutaj no, powodują, że, że Kościół poprzez właśnie postać, postać Michała Giedroycia ciągle jest, jest jednym z tych popularniejszych miejsc, do których wierni Krakowa przychodzą. Niezależnie nawet jak jest świątynia zamknięta, tutaj też są miejsca modlitw, kopia znów obrazu Jezu ufam Tobie i kolejny wizerunek Matki Boskiej, także to jest też na schemacie uwzględnione. To tyle w największym skrócie, bo na zwiedzanie to już nie mamy czasu. Proszę sobie przejść ewentualnie do miejsca oglądania. Ja może chwilę jeszcze ta ważniejsza informacja. Dziękuję.